Moim zdaniem dużo tracisz na tym konfliktem z Q. Czemu tak uważasz? Przez konflikt z Quebo wiele osób nie daje nawet szansy twojej muzyce. Jeżeli przez konflikt z Quebo ktoś nie daje szansy mojej muzyce, no to znaczy, że ja chyba nigdy do niego z moją muzyką nie trafię. To jest taka szybka dosyć selekcja, myślę. Czasami bardzo brutalna i bolesna dla mnie. Ale no pewne konsekwencje po prostu trzeba ponieść, myślę. No, tak to już jest. Co prawda jakiś taki no trochę jednak sporo mnie to kosztuje ta napięta atmosfera, którą gdzieś tam można powiedzieć samemu sobie naplotłem na tyłek, ale tak już jest. Czasem trzeba po prostu wypić piwo, które się naważyło i tyle. I dobrze przynajmniej głośno o tobie. No tylko, że ja nie mam czegoś takiego właśnie, to jest śmieszne, że bo to, co ja nawijam w tych kawałkach, to jest, że nie chodzi o atencję. No bo nie chodzi o atencję tak naprawdę. To nie jest mój... Nie po to nagrałem kawałek, w którym odpowiedziałem Quebo, żeby mieć atencję. Bo sukces na pewno nie jest tym, że udało mi się wzbudzić tak skrajne emocje, bo w ogóle nie miałem takiego zamiaru. I nie świruję teraz żadnego niewiniątka i nie jestem teraz po prostu jakimś bidulkiem, który potrzebuje, żeby ktoś go przytulił. Tylko mam tak, że trochę to jakieś takie jest męczące.
<clears throat>
Czy myślisz, że Quebo odpowie? Myślisz, że Quebo odpowie?
Może odpowiedzieć.
Jak odpowie, to ja już nie odpowiem. Mnie już trochę ten cyrk
Szukam stopy.
przestał, nawet nie, nigdy nie zaczął, tylko mnie po prostu już mnie męczy. Nie boisz się, że będziesz ciągle postrzegany przez pryzmat tego najazdu na niego? Ale ja nie kumam przecież, kto tu na kogo najechał. Ja wypowiedziałem się na temat typa w jakimś wywiadzie i na temat jego kawałków i nie na temat jego, tylko na temat jego dwóch kawałków.
Skończ ten temat. Skończ ten temat, dobra. Co poniekąd jest trochę o nim.
A wychodzi, no tak, ale wychodzi na to, że to ja na niego najechałem, jakbym, nie wiem, wyjechał na niego z jakąś, wiesz, armatą po prostu.
No, ale to nieważne jest, jaka jest skala tego pojechania. Chodzi samo najechanie na kogoś.
No nie, no ważna jest skala, no ważna jest skala, no bo ja udzieliłem wywiadu dla radia sportowego, które...
Ale pomińmy to, pomińmy. Już kolejny raz z rzędu jest o tym samym gadka. No.
Wydaje mi się, że... Odpowiem za ciebie. Wydaje mi się, że nie. A jeśli ktoś to odbiera jako pojazd, to może tak odbierać. Każdy ma prawo do własnej interpretacji wszystkiego, no. O czym się w sumie przekonałeś, nie mając takich, a nie innych zamiarów, to się przekonałeś, że może zostać odebrane dwa razy mocniej albo właśnie jako nie wiadomo jaki pojazd. No.
Słuchaj, jak powiedziałem na temat filmu Botox, w którym sam grałem, to jakoś nikt nie robił z tego powodu wielkiego dymu.
Jak
A jak powiedziałem o obecnie bardzo, bardzo popularnym polskim raperze, to się nagle zrobiła wielka chryja.
skończysz karierę aktora, nie znajdę już tego. Ja się nie dziwię akurat.
Czemu się nie dziwi?
No bo jak tak to funkcjonuje, no jak się wypowiadasz o osobie, która funkcjonuje gdzieś tam w sieci i jest popularna i jest na językach wszystkich i tak dalej, no to jakby jest to szeroko komentowane, no.
Słuchaj, ale ile razy ja już to komentowałem i mówiłem, że ja nie byłem świadom
Czemu o ten temat? Dajmy inny. Ludzie pytają o inne rzeczy.
tego, że Quebo ma taką, a nie inną popularność.
No nie byłeś świadom. Ale nie chcesz mnie <laughs> słuchać. Ale nie chcesz mnie słuchać.
Ale sama to kontynuujesz.
Nie, ja już chcę zmienić totalnie temat.
No to zmień.